Siema widzu, zapraszam Cię do oglądania tego materiału, informacji z danego karnetu. Oczywiście zostaw suba, łapkę w górę tam na dole. Jak dobijemy tysiąc subskrypcji na tym kanale do Świąt Bożego Narodzenia, to jest specjalny live, na którym będzie losowana specjalna nagroda. I nie przedłużając, zaczynamy od drifta. No i on miał kilka etapów. Oto pierwszy oraz piąty jego etap na fulla. O, tak się on prezentuje. I drugim skinem też za pierwszy poziom była łowczyni. Trzecim skinem do zdobycia była prędkość graniczna. Czwartym skinem do zdobycia był słoneczny ratownik. Piątym skinem do zdobycia był młot. Szóstym skinem do zdobycia była gapa. Siódmym skinem i maksymalnym skinem do zdobycia był Zmierzch Bogów, tak zwany Ragnarok. Sekretnym skinem tego karnetu bojowego był Executor, on był za zadania akurat. Jeszcze do zdobycia były plecaki, oto jeden z nich, czyli łącznik. Kolejnym plecakiem do zdobycia była impreza na basenie. Kolejnym plecakiem do zdobycia była straż tylna. I za zadania karnetu bojowego do zdobycia był plecak podporządkujący. Pierwszym kilofem do zdobycia w tym karnecie był balon. Drugim kilofem do zdobycia był topór maksymalne obroty. I za zadania drifta był do zdobycia jego kilof, czyli krawędź szczeliny. I za zadania Ragnaroka był do zdobycia kilof Wieczna Zmarzlina. I zaczynamy od emotek, a pierwszą z nich było eleganckie dabowanie. Drugą emotką był niesamowity. Trzecią emotką jest Einstein. Czwartą emotką jest przewijanie. Piątą emotką jest breakdown.
I jeszcze nie mogło zabraknąć tam lotni, a pierwszą z nich jest redukcja. Kolejną lotnią do zdobycia był podbój. Kolejną lotnią do zdobycia była lądowanie na wodzie. Oczywiście nie mogło zabraknąć w tym karnecie smugi, a pierwszą z nich jest latarnie. Kolejną smugą jest runiczny. Kolejną smugą jest błąd w systemie. Kolejną smugą są lodowe kryształy. Kolejną smugą jest papier toaletowy. Jak wiemy, w każdym karnecie są jakby takie zapychacze, czyli emoji rzucane i graffiti, i to niektóre z nich. Nie mogło zabraknąć oczywiście ekranów wczytywania i jeszcze nowością w tym sezonie były zabawki, czyli tak na przykład piłka golfowa i piłka do koszykówki. W tym sezonie o tak wyglądała mapa. Tak się prezentowała parasolka za zwycięstwo w tym sezonie. Dzięki widzu, że obejrzałeś ten materiał do końca, zostaw suba, łapkę w górę, bo tak mi pomagasz w rozwijaniu mojego kanału YouTube. I ja nie przedłużam, życzę udanego miłego dnia. Widzimy się niedługo na polu bitwy Fortnite.